Pokażę Wam dzisiaj, jak wymienić gaźnik w kosie chińskiej. Dość proste zadanie. Potrzebujemy kluczyk wkręta na krzyżak. Odkręcamy sobie filtr. Demontujemy obudowę. Filtr. Tutaj mamy na imbusa czwóreczkę. Odkręcamy sobie gaźnik, obudowę. To też nie jest jakoś mocno dokręcone, trzeba uważać, żeby nie zerwać tego. Tutaj jeszcze mamy linkę, wcześniej zdemontujemy. Tutaj potrzebny nam będzie śrubokręt. Wypinamy ją. A może najpierw to zdemontuję. Użyję wkrętarki, będzie szybciej. Tu warto sobie wcześniej przeczyścić troszkę i teraz tutaj musimy wypiąć tą linkę. I robimy to w ten sposób, że tutaj pociągamy linkę do góry, podważamy, wychodzi nam. Później kluczyk płaski dziesiątka i popuszczamy sobie napinacz od linki. W tych gaźników raczej nie, do tych chińskich kos się nie naprawia, bo one są tak tanie, że to nie ma sensu. No i tutaj odpinamy sobie przewody paliwowe. A i od razu chyba też wymienimy. Tu jest pompka uszkodzona w tym gaźniku. A wymienimy od razu całe przewody z filtrem. I podważamy tą gumkę śrubokrętem. I nam wychodzi wszystko. To będzie już do wymiany. Tutaj sobie przetrzeć. Tutaj mamy nowy zestaw taki. Warto sobie troszeczkę tutaj oleju dać na to, żeby nam to ładnie wyszło na tą gumeczkę, troszkę na ten dół. I wkładamy przewody i wciskamy. Tutaj dość często się w nich tutaj lubi lać. No i mamy wymienione przewody. Tutaj cały gaźnik nowy. Tutaj już mamy troszeczkę inne sterowanie. Zostawimy to ze starego, czyli to odkręcamy.
Uszczelkę damy nową. Tutaj warto skontrolować dokręcenie tych kolektora. O, tutaj troszeczkę słabo był. Też tak z wyczuciem, żeby go nie zniszczyć. Nową uszczelkę bierzemy, zakładamy sobie w ten sposób. Jeszcze wcześniej może założymy ten gaźnik. Ten krótszy, ten przezroczysty przewód to jest od przelewu, ten grubszy zawsze to jest od filtra, czyli tym za grubszym zaciąga, tym jest przelew. No i zakładamy wężyki. O, już źle założyłem. Gaźniki są wstępnie wyregulowane, natomiast powinno się je jeszcze przeregulować. Pokażę kiedyś może filmik, jak to ustawić ten gaźnik. Tutaj ustawiamy, żeby taki delikatny luz był. I tutaj sobie odwrotnie ma to być. Jeszcze sprawdzę, czy to dobrze będę miał. No i przekładamy. Z tej strony nie ma żadnej uszczelki. Jest taki o-ring na gaźniku. Z drugiej strony zakładamy uszczelkę. I dokręcamy. Delikatnie. Tak, z wyczuciem. Nie, jakoś silno tego nie musi być dokręcone. Dobra, no i wkręcamy tutaj napinacz regulacji linki. Zostawimy tak, jak było wcześniej. No i to podobnie sobie tutaj zakładamy. No i w zasadzie tyle. Dokręcamy tutaj linkę. Zakładamy filtr. Tutaj takie wystają takie. Ten filtr też warto sobie wymieniać, bo one też się zużywają, te filtry.
I zakładamy osłonę. No i w zasadzie cała wymiana gaźnika. Później tu mamy śrubkę taką regulacyjną. Ona wstępnie jest tą śrubką tutaj na płaski śrubokręt, ona wstępnie jest ustawiona, jeżeli kupujemy gaźnik. Jeżeli by kosa była za słaba, no to po prostu wykręcamy ją. Jeżeli wykręcamy, wzbogacamy mieszankę, wkręcamy, zubażamy. To już zrobię filmik, jak to ustawić. No i cała wymiana gaźnika łącznie z linkami na tym polega. Dzięki.